manko wszystki. to jest to moje akwarium z pyszczakami. Mam nowych mieszkańców, teraz wpuścimy. Są nimi karabiki. Takie y, są mini krabiki, y, pyszczaki trochę porosły i y, jeśli y, y, ten film się podoba, to zostawcie łapkę pod y, filmem, komentarz, subskrypcję, teraz akademia. Рыки. Mm -hmm. Na razie cześć pozdrawiam.